Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Lubię Komiksy. Nim się obejrzałem, a mija już tydzień, odkąd postanowiłem uruchomić swój kanał i bardzo dziękuję osobom, które zdecydowały się zasubskrybować oraz polubić stronę na Facebooku, do czego też bardzo zachęcam. Jest to ta sama nazwa. Tam znajdują się linki zawsze do moich filmów oraz informacje, które wrzucam odnośnie kanału oraz około komiksowych rzeczy. I z tej okazji nie mógłbym chyba pokazać innego komiksu jak jeden z tych, który w znaczącym stopniu wpłynął na historię Mrocznego Rycerza. Był już rok pierwszy, a dzisiaj udajemy się bardzo, bardzo daleko w przyszłość do komiksu Batman Powrót Mrocznego Rycerza samego Franka Millera. Jest on odpowiedzialny zarówno za scenariusz, jak i za rysunki. No jest to historia wyjątkowa mojemu sercu, bardzo bliska i powiem szczerze, że ogólnie jest to komiks, który miał znaczący wpływ, jeśli chodzi o postrzeganie Batmana. Oczywiście, jak zauważymy, jest to wydanie w twardej oprawie, czyli tak zwane wznowienie, które wypuścił oczywiście Egmont. Pierwotnie ukazał się on w częściach i były to miękkie, nazwijmy to, okładki, tak? Nie były to twarde oprawy, tak jak widzimy tutaj. Tak prezentuje się nasza okładka. A jeżeli chodzi o samą fabułę, bardzo krótkie streszczenie bez zbędnych spoilerów, bo być może jest jeszcze ktoś, kto o dziwo nie przeczytał tego dzieła. Batman oczywiście jest już podstarzałą osobą. Powiedzmy tak, że jest sobie na nazwijmy to bat emeryturce. No i dzieją się sytuacje, które w pewnym stopniu zmuszają go, aby ponownie założyć strój nietoperza i ruszyć na walkę, na wojnę. Są tu i gangi, i ponownie pojawia się Joker. Jest dużo sytuacji, gdzie to prasa naświetla nam, co się dzieje tak naprawdę w uniwersum. No i jeśli chodzi o Robina. Robin jest tutaj kobietą. Tak, jest kobietą i powiem szczerze, że akurat bardzo ta postać przypadła mi do gustu, bardzo mi się spodobała. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że walka końcowa jest epicka, jeśli chodzi o spotkanie z Supermanem. Tak, z Supermanem. Też on się tutaj między innymi pojawia. Więcej może wam już nie będę zdradzał, ale kończy się w taki sposób, że no... Nie będę wam tego mówił. Sami przeczytajcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Co do samego komiksu, to tak jak wspomniałem, Frank Miller Ma on różne, w moim odczuciu przynajmniej, style, jeśli chodzi o rysownictwo. Jedne są bardziej poprawne, inne mniej, ale jakoś z czasem się do tego przekonałem. Powiem szczerze, że początki miałem trudne i niektóre te jego komiksy, niektóre jego rysunki. Kiedyś usłyszałem takie sformułowanie jednego z twórców, że był to gwałt na kresce. Być może, ale mimo wszystko jest on do zaakceptowania. W końcu to Frank Miller, prawda? Nie jest to pierwszy lepszy scenarzysta. Teraz wam pokażę, tak jak tutaj zawsze to robię, dość sporą część, jeśli chodzi o te strony. Tu sami widzicie, jeśli chodzi o samego Batmana. No widać, że on już tutaj jest starszym człowiekiem. Także i właśnie mamy postać Robina w wersji kobiecej. Tak to mniej więcej wygląda. Naprawdę, komiks jest bardzo dobry. Jeden z lepszych, jeśli można powiedzieć, odnośnie Mrocznego Rycerza. Na pewno fanom się spodoba i jest to pozycja obowiązkowa. Ja myślę, że fani generalnie już na pewno ten komiks przeczytali. Natomiast ja bym chciał bardzo zachęcić osoby, które jeszcze nie miały styczności z tą pozycją. Naprawdę, bardzo, bardzo Wam go polecam. Tutaj jedno z ciekawszych ujęć. No jest to taki dość charakterystyczny kadr, jeśli chodzi o Batmana. Nawet jeżeli figurki jakieś czasami widzicie w internecie, na stronach, gdzie można kupić, to często właśnie tak jakby ten kadr, ta twarz Batmana jest wzorowana. Przynajmniej ja to tak odbieram i myślę, że się nie mylę. Także tak to wygląda. Tu chciałem jeszcze Wam pokazać właśnie mniej więcej widzicie, jak to jest, że ta fabuła często jest na wielu stronach pokazywana w formie takich właśnie wiadomości telewizyjnych. Powiem szczerze, że na początku to mi właśnie najmniej pasowało, ale z czasem się do tego przekonałem i ogólnie uważam, że jest to wykonane w sposób poprawny. Także Frank Miller w pełnej krasie. No dobrze, to by było na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Tak jak wspomniałem, subskrybujcie kanał, lajkujcie na fanpage'u, jeśli chodzi o Facebooka, o tej samej nazwie stronkę. Widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie też będą to jeszcze przez kilka kolejnych filmów komiksy z Batmanem. Mam po prostu wenę na tego bohatera, jak wiecie już zapewne ci, co śledzą kanał, że jest to moja ulubiona postać. I na pewno dużo tych filmów z Batmanem będzie na tym kanale, ale oczywiście też będą inne, co było jak choćby na początku tych pierwszych filmów, gdzie większość jednak były to komiksy innych wydawnictw. Także jeszcze raz Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam na kolejne. Do zobaczenia, cześć.